Dzień dobry, nazywam się Jarosław Tabor i będę prowadził szkolenie z Google AdWords. Tematem dzisiejszych zajęć jest budowa kampanii reklamowej w Google AdWords. Szkolenie będzie składało się z siedmiu punktów. Pobieram wszystkie kampanie i automatycznie po wejściu w dowolną kampanię, oczywiście grupę reklam i tak dalej, zakładkę słowa kluczowe widzimy, że tutaj mamy informację o słowie kluczowym, o tym, gdzie on jest umiejscowiony, jakie są szacunkowe stawki za pierwszą stronę i jest magiczna kolumna, którą sobie przesunę tutaj, wynik jakości, który oczywiście pokrywa się z tym, co jest napisane w panelu internetowym. Z tą taką różnicą, że tutaj nie mamy żadnych wskazówek odnośnie tego, dlaczego ten wynik takiej jakości jest niski. No, należy oczywiście, yy, warto sobie skonsultować tak jakby te wyniki yy, z wersji webowej, dlatego że tam czasami, czasami są pomocne informacje. Oczywiście, jeżeli chcemy jeszcze trochę więcej statystyk niż tylko sam wynik jakości, warto skorzystać. Wyświetl statystyki, całe konto, na przykład ostatnie trzydzieści dni. No tutaj nic się oczywiście nie pobierze, dlatego że to konto nigdy nie działało, jest tylko na potrzeby tego szkolenia. Ostatnim elementem, który warto sprawdzać sobie w takiej codziennym doglądaniu kampanii oraz takiej szybkiej optymalizacji, jest na pewno doszukiwanie się nagłych pików w wykresach różnych. Może być tak, że kampania idzie w miarę równy sposób i nagle okazuje się, że tutaj jest taki duży pik, na przykład tak jak tutaj, i on się utrzymuje. I jeżeli ten pik odpowiadałby za koszty, koszty kliknięcia i byłby znaczny, może warto byłoby sprawdzić, czy co się w tym dniu zdarzyło, czy może mm, jakieś były z-, dokonywane zmiany w kampanii, które mogły negatywnie wpłynąć na, na koszty kampanii. Może coś się działo ze stroną internetową. Może po prostu tego dnia pojawiła się konkurencja na te same frazy. No takie rzeczy można sprawdzić, można starać się wyszukać. Historycznym szukaniem może trochę gorzej, ale z bieżącym na pewno można takie rzeczy wy-, wynaleźć i jakieś informacje o swojej kampanii skonfrontować z rzeczywistością.
La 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 la.